Wielu próbowało, lecz wszyscy polegli. Ale dziś Cebula rzuca mu wyzwanie. To starcie, które przejdzie do legendy. Oto spotkanie mistrza Cebuli i samego wielkiego nagrody. Rozmowa, która może zmienić wszystko. Albo nic.
Ale co, chcesz dowodzić?
Jeżeli mam ci udowodnić, że umiem, to tak. Warto. I sprawię, że ludzie zobaczą, jak w końcu biegasz.
Przegrasz. Ja nie biegam.
Dlatego wygram.
Widzimy się niedługo. W kwietniu. Kurde. Jak mi dupsko złoi, będę musiał biegać. Ja nie biegam! Ja nie biegam! Nie biegam!
<laughs> Będziesz biegał, grubasie. <laughs>